Siema, z tej strony Miko X D i dzisiaj nagram y, filmik z Tomb of the Mask. Ja już grałem w to, a chciałem wam na razie tylko, wiecie, pokazać to. To jest takie... No pokażę wam to, bo miałem to nagrać, ale wtedy jakoś mi nie podchodziło nagrywanie. No to tak, zaczynamy. Ogólnie w tej grze jesteśmy takim, w sensie jak to by nazwać, to jakimś takim ludzikiem, w którym musimy zbierać jak najwięcej monet i unikać przeszkód. To jest pierwszy poziom, tylko, tylko żeby wam chciałem pokazać. No to to jest pierwszy poziom i właśnie łatwy jest. Po prostu to jest, sorry za reklamy. Reklamy zawsze są. Akurat głupie reklamy. Next stage sobie wcisnę, bo takie się pokazuje. Play. I tak, tu już mamy, widzicie, jak możecie zauważyć, mamy przeszkodę. Takie, wiecie, te niebieskie rzeczy, to jest ta nasza przeszkoda. Akurat ja już to robiłem i wiem, jak to zrobić. Ja to robię mega szybko. Easy, nie? Da się łatwo to zrobić. Następny poziom. Zawsze będą reklamy po poziomach. Dlatego wiecie, nie zwracajcie na te reklamy uwagi. Sorry za reklamę, naprawdę. Yy, albo je powycinam, albo nie wiem. To jest łatwe akurat. Wytyfy? Nieważne, ale coś dziwnego się tu właśnie zadziało. Wow! Drugi poziom dobrze wyszedł. Znów ta sama reklama, ne? Te reklamy będą się co poziom pojawiały. To jest takie... Ej, czekajcie, mu się nie chce wcisnąć. Co? Nie chciało mi się to wciskać. E! Halo? Czemu? Nie chce mi się wcisnąć ten krzyżyk. Co jest? Nie rozumiem tego. Może wejdźmy i wejdźmy? Na którym poziomie ja skończyłem? Dobra, może myślę, że to pokażę to tło początkowe. Tomb of the Mask. Tak się ta gra nazywa. To tak, może przejdźmy do czwartego poziomu. Na pewno to nie był czwarty poziom.
Czekajcie. Musi się to skończyć i to jest oczywiście bardzo wkurzające. Oj, działa mi. Jakby czucie mój telefon stracił. Tak, play. To już jest dosyć takie, wiecie. To jest na czas w ogóle. Jakbyście mogli zauważyć. Nie, nie cofaj się. Dobra, to jest mega szybkie. Nareszcie. Okej, niech nie będzie już. Nieważne, dobra, już jest pomiń. E, muszę to się szybko zrobić. Sorry za tę reklamę, ale naprawdę nie wytrzymuję z tymi reklamami głupimi. I właśnie mamy piąty poziom, play. Przynajmniej już te reklamy nie... Czekaj, bo coś mi tu się zdaje, że... O, już nie ma tego. Okej, mądre. Fajne nowe triki. Nowe prze... przeszkody, sorry. O, no, to jest jakby... Dają nam nowe przeszkody. Pomijamy. Sorry za te reklamy, no naprawdę nie mogę wytrzymać tych reklam. Jest coś tu do wykupienia. Nie, nie chciałem tego followować. Dobra, mamy szósty poziom. Play. Dobrze, że to już nie jest na czas. Nie wiem, czy wy to widzieliście. Spoko. Nawet łatwe. Nie wytrzymuję.
Mhm. Dobrze. Już jest koniec. Mamy tarczę. Mamy siódmy poziom. Co nie? Nie, nie. cztery złote to kosztuje. Może sobie kupię w przyszłości. Obiecuję na pewno na następny odcinek już tego nie będę miał. Okej, nawet nie zauważyłem. Revive'a sobie zrobię. Ludzie, tych pułapek nawet się nie da zobaczyć. No ja. Nie ma... Nie ma głupszych reklam. Nareszcie. A co to za głupia gra? No znam ją, ale nigdy, przenigdy w nią nie gram. Replay. Play. Jeszcze raz sobie to zrobię, bo wiecie. Dobra, nie zauważyłem po raz kolejny tego. Jeszcze raz. Replay. Play. Dobra. Dobra, szybko, szybko, szybko. Ja znowu tego nie zauważyłem. Musiałem reklamę jeszcze obejrzeć. Dobra, nieważne. Udało się. Yy, osobiście wam powiem, że ja Facebooka nie mam. Dlatego nie chcę go chwilowo pobierać, ale mogę później pobrać. Się replay. Play. I tak, yy, to tak. Ja już wiem mniej więcej, gdzie są te pułapki. No dobre, niektóre te triksy są. Co? Jakiego mu uruchomiłem? Ja tego w ogóle nie wciskałem, ludzie.
Już wiem, przydaje się naprawdę. Co? Haha. Nie wiem, ja, takie niektóre gry są głupie, naprawdę. Yy, nie polecam ogólnie, wiecie, takich gier pobierać, bo często to jest wirus. Mi się kiedyś tak stało, pobierałem, pobierałem wszystko, co jest tylko na reklamie i wirusa mam. Przynajmniej miałem, bo to już jest nowy telefon. Oczywiście na nim zacząłem nagrywać na YouTube'a, dlatego nie polecam wam nagrywać oczywiście... Wiecie, nie polecam wam grać w... Co to za nowa pułapka? Wow. Dobra. Ej. Nie zdobyłem trzeciej gwiazdki. Następny poziom, sorry, ale daleko już doszliśmy, na dziewiąty poziom. Może, może do dwunastego dojdziemy i skończymy ten odcinek, czekajcie. O, możemy już za niedługo kończyć. Sobie zobaczyłem, ile już nagrywam czasu. Nawet dobre niektóre są te, wiecie, pułapki. Oj, nie zauważyłem. Ile mam? czterysta jeden. Na pewno revive'a robię. Cholera. Dobra, lecimy dalej.
Hi, I would like a tattoo of my boyfriend's name. Johnny is the love of my life. I just know we'll get married one day. So, the last guy didn't work out, but I met this new guy, Jake, and we hit it off. He's such a dreamboat.
Głupie.
Jake is the worst. One look at my tattoo and he's gone. But I met Justin online and I just knew he was the one.
<laughs> Głupie.
Hi, me again.
Naprawdę, nie polecam wam tego. <laughs> Ja. Mm, głupie, no. Do widzenia, do widzenia. Nie chcemy takich gier kupować, ludzie. W sensie, jakie kupować? Przecież to się tego nie kupuje. Dobra, tylko jeszcze dwa poziomy i kończymy ten odcinek. Oczywiście tego typa ogarnąć. Nie mam pomysłu chwilowo. No nie, jak? Wytyfy? Jeszcze mam dwadzieścia.
Tfy. Nie, help me. Mm, jakbyście chcieli wiedzieć, takie gry na pewno nie będę grał, bo... Stand, stand off, okej. Na pewno nie zainstaluję, ani nie będę wam tego nagrywał, bo nie chce mi się tracić czasu. Yy, oczywiście to się automatycznie samo klika. Zawsze zazwyczaj tak się dzieje u mnie w telefonie. Pamiętacie w Hello Neighbor, jak mi się same te bloki dawały? Replay. Zagrajmy to jeszcze raz. Gra jest nawet dobrze zrobiona, szczerze mówiąc. Po raz kolejny w tę samą pułapkę. Continue muszę zrobić.
If you've ever thought about learning a language, it's time to Duolingo.
Nie, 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 nie.
With over a hundred courses in forty French, and even Thai Valerian, there's a course for everyone.
Dobra, sorry, ale musimy te głupie reklamy oglądać.
Duolingo is free, fun, and designed to keep you motivated.
No to szesnaście sekund, piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć, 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 dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
University level courses are across the globe. Download Duolingo and start learning a language with the world's number one education app.
No dawajcie. Dobra, sorry, ale zrewajwowałem się po prostu. Wiecie, że im więcej revive'ów w tej grze, tym jakby mniej przeszkód? Nie wiem, coś mi się tak zdaje. Gra jest sama z siebie fajna. Ciekawe, jak takie gry się robi, bo ja mam mega taki, mega jakby chcę takie gry robić. Dobra, jedenasty poziom, czyli przedostatni. Nie będziemy followali. To play. Myślę, że... O, już tu się zaczyna. Co tu się... Wiem, jak to zrobić. <laughs> Wiecie? Nie mam dwustu niestety. Zróbmy jeszcze raz.
Best no Wi-Fi game for long car rides, part two.
No nie.
I recently opened a hotel, but I did hateful things.
Nie, może wam się to podoba, bo mi się ta gra nie podoba jakoś. Naprawdę, mi się ta gra nie podoba. Proszę, subskrybujcie mój kanał, bo ja naprawdę, to dla mnie mega dużo znaczy, jak subskrybujecie i, i łapkujecie te filmiki.
And I hired talented assistants for this duty.
I w ogóle proszę o wyświetlenia, bo słabo.
Management.
Słabo idzie na razie. Ech, słabo, słabo, słabo.
Dobra, idźmy tam. Moja kuzynka w to gra, ale nie polecam. Sam z siebie gry. Mi to jakoś nie jest dla mnie gra. Nieważne, dobra, weźmy stąd już, bo już mamy opcję. Mam zero revive'ów. Replay. Nieważne. No replay. Dobra. Nie chcę premium. Dobra, obejrzmy tą reklamę. Już ich wszystkich znalazłem. Jeden jest koło ciężarówki, a jeden jest trochę bardziej od ciężarówki. Dobra, chyba już go nie znalazłem. Oczywiście. Co za gra jest? Nie mam w planach jej kupować. Pobierać. No a co ja mam z tym kupowaniem, ludzie? Yy, zobaczyli, już film trwa siedemnaście minut, zaraz trzeba kończyć. Dobra, zróbmy ten jedenasty poziom play. Staram się dzisiaj nie ginąć. A ja staram się już tak dużo hajsu nie zbierać. Dobra. Dobra, muszę tą reklamę obejrzeć. Ja nie chcę się teraz revive'ować za to, bo oczywiście chcę jeszcze grać wtedy, wiecie, w Tomba. Nie wiem, kto takie gry lubi. To jest jedna dla mnie z takich gier słabych. Dobra, już się kończy ta reklama. Dużo gier jest yy, w Tomb of the Mask. Jestem ciekawy, jaki jest ostatni poziom. Chyba setny, z tego co wiem. Setny poziom jest ostatni. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra, wychodzimy. No, mam revive'a. Jak to zrobić? Halo, ludzie.
Dobry na ten poziom był. Fajny. I ostatni poziom. Oczywiście na dzisiaj. Dwunasty. Teraz się będzie działo. Naprawdę, ludzie. Teraz to jest jakieś piekło w tej grze. Co tu się dzieje? Dobra, jeszcze jedna reklama. Nie wiem, czy takie gry mi się podobają. Kiedyś w to grałem. Ale w ogóle może w F N F-a nagram kiedyś. Może F N F. Bo dla mnie F N F jest lepszy niż takie coś. No dla mnie oczywiście. No raczej nie chcę w to grać. Wcześniej mi to jakieś zaliczało jako misy, a teraz wiecie, jakieś takie się czerwone zrobiło. Muszę uważać na te pułapki, nie? No mogą być dosłownie wszędzie. No, fajny blok. Ja nie chciałem używać shielda. Nie teraz. Revive, oczywiście. Nie, znowu ta gra. No nie. Help me. No nie, nie da się znowu jej pominąć. No nie w ogóle to, że jak ja włączyłem telefon i nic nie mogłem wcisnąć, po prostu wszystko wciskałem replay. Dobra, jeszcze jedna reklama. Wytyfy. Dobra, nareszcie.
Dobra, replay. Play. Czemu też to naprawdę od nowa robić? No i... No to tak, to chyba by było na tyle. Z tego co widzę. To chyba... Cześć i zapraszam do Hello Neighbora i moich shortsów. No to pa.